Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb.
Szczęść Boże. Dzisiaj kolejny dzień i mam nadzieję, że Wasze plansze też są już pouzupełniane. Zapraszamy Was do przeżycia kolejnego dnia. To już środa trzeciego tygodnia, więc jesteśmy coraz bliżej końca. Ale mobilizujemy się, trwamy i chcemy poznawać, przypominać sobie kolejne elementy mszy świętej. Dzisiaj wyznanie wiary, modlitwa wiernych i przygotowanie darów. Dlatego zapraszamy do wspólnej modlitwy i zaczynamy kolejne rekolekcyjne rozważania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, i zawierzamy Ci cały ten dzisiejszy dzień. Prosimy, aby był pełny Twojego Ducha, Twojej miłości, aby to kolejne nasze roratnie spotkanie przybliżało nas do Ciebie i pokazywało nam tajemnicę Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Módlmy się.
Wszechmogący Boże, spraw, aby nadchodząca uroczystość narodzenia Twojego Syna przyniosła nam łaski potrzebne w życiu doczesnym i przygotowała nas do szczęścia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysłał nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów, także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: Idźcie i donieście Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą. Umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Kilka dni temu powiedzieliśmy sobie, że msza święta jest to spotkanie z żywym Bogiem. Spotkanie i rozmowa, bo następuje dialog. Najpierw słuchamy Słowa Bożego, Starego i Nowego Testamentu, potem słuchamy bezpośrednio Ewangelii, słów Pana Jezusa, uczymy się jej przyjmować. Ksiądz stara się na kazaniu jakoś nam wszystko wytłumaczy, byśmy przełożyli to, mieli przełożenie na życie. Moi drodzy, ale potem następuje jakby odpowiedź nasza, nasza kolej. Mówimy wtedy Panu Jezusowi, że ufamy Mu, że wierzymy w Niego i tą odpowiedzią jest nasze wyznanie wiary.
Zwróćcie uwagę, że wyznanie wiary odmawiane podczas mszy świętej trochę różni się od tego, które odmawiamy podczas pacierza, czy w modlitwie różańcowej albo w koronce do Bożego Miłosierdzia. Wyznanie wiary, których tam używamy, nazywa się składem apostolskim. Natomiast wyznanie wiary odmawiane podczas mszy świętej nazywamy wyznaniem nicejsko-konstantynopolitańskim. Trudne słowo, ale obowiązuje ta nazwa już od siedemnastego wieku.
Prawdy wiary w nich zawarte są dokładnie takie same, chociaż trochę inaczej sformułowane. Dlatego proponuję, żebyście w książeczce do nabożeństwa znaleźli może tekst i składu apostolskiego, i wyznania wiary, które odmawiamy podczas mszy świętej, i razem z rodzicami je porównali. To są bardzo ważne słowa i dlatego, kiedy je mówimy, to stoimy. I wiary nie możemy wyznawać bezmyślnie, powtarzając jak regułkę za ludźmi. Warto się skupić i myśleć o tym, co mówimy. Bo wypowiadając słowa wyznania wiary, mówimy Panu Bogu, że w Niego wierzymy, że wierzymy w to, co o sobie powiedział, że wierzymy w to, co powiedział o naszym zbawieniu i o życiu wiecznym, które na nas czeka. Mówimy: wierzę w Ciebie, Boże, i dlatego czekam na wypełnienie Twojej obietnicy.
To prawda, że nie jest łatwo żyć tym, czego naucza nas Pan Jezus, i choćbyśmy się najbardziej starali na całym świecie ze wszystkich sił, to nie damy rady. Dlatego potrzebujemy Bożej pomocy. I jest taka część we mszy świętej, kiedy prosimy Pana Jezusa właśnie o takie błogosławieństwo. Najpierw prosimy za cały Kościół powszechny, za wszystkich wierzących, ochrzczonych. Potem prosimy za duchowieństwo, za kapłanów, za biskupa, za papieża, a potem modlimy się w różnych intencjach. Tak wypraszamy potrzebne łaski dla nas i dla całego świata.
A ostatnia prośba modlitwy powszechnej albo modlitwy wiernych, bo tak ta modlitwa się nazywa, jest za nas, którzy uczestniczymy w tej mszy świętej. Możemy wtedy Panu Bogu przedstawić wszystkie nasze prośby, prosić o konkretne dobro dla siebie albo dla naszych najbliższych. Ksiądz lub osoba do tego wyznaczona czyta na głos tą intencję, a wszyscy odpowiadamy: wysłuchaj nas, Panie. Kiedy intencja jest czytana, wtedy możemy w ciszy przedstawić Panu Bogu tą naszą prośbę. Czasami bywa też tak, że przed mszą świętą ktoś przychodzi i prosi, aby ksiądz razem ze wszystkimi podczas mszy świętej pomodlił się w jakiejś konkretnej intencji. O zdrowie dla mamy, o dobry przebieg operacji, o dobre zdanie jakiegoś egzaminu, napisanie sprawdzianu. I wtedy wszyscy razem modlimy się i prosimy Pana Boga w tych konkretnych intencjach.
Modlitwa wiernych kończy liturgię słowa. Jest to bardzo ważna modlitwa, bo prosimy we ważnych intencjach. A Pan Jezus powiedział, że tam, gdzie dwaj lub trzej zgodnie o coś prosić będą, tam będą wysłuchani. Więc my bardzo mocno trzymamy się tej obietnicy i wierzymy mocno, że Pan Jezus nas wszystkich wysłucha. Liturgia słowa dobiega końca, kiedy właśnie kończy się liturgia, modlitwa powszechna, a potem następuje dalsza część mszy świętej. Kończy się, moi drodzy, wyznanie wiary, kończymy modlitwę powszechną, to znaczy modlitwę wiernych i zaczyna się kolejna część mszy świętej, liturgia eucharystyczna, gdzie na początek przynosimy Panu Bogu wino i chleb. Dlaczego wino i chleb? Przecież jest tyle innych, smaczniejszych może rzeczy dla nas, pyszniejszych. Moi drodzy, dlatego, że wtedy w Palestynie, kiedy dwa tysiące lat temu żył Pan Jezus tutaj na ziemi, to był podstawowy posiłek, chleb i wino. Wino często było rozcieńczane z wodą. Dziś zachowaliśmy ten motyw aż do dzisiaj. Też rozcieńczamy wino z wodą na mszy świętej. Ale chleb, moi drodzy, to była podstawa była wówczas. Tak samo jak dzisiaj też większość z nas je w codziennych naszych posiłkach chleb na śniadanie czy na kolację, a także na drugie śniadanie. Więc jest to podstawowy posiłek. Przynosimy to podstawowe nasze życie Panu Bogu i składamy je na ołtarzu. Moi drodzy, ale też nie dlatego y, są takie postacie, ale też są to postacie zapowiadane w Starym Testamencie. Na przykład y, takim pięknym wydarzeniem jest kapłan Melchizedek, który wita Abrahama i składa mu właśnie na powitanie chleb i wino. Tak go wita. Gdzieś jest to zapowiedzią właśnie tych postaci eucharystycznych, które my dzisiaj spożywamy. Moi drodzy, chleb jest symbolem właśnie ciężkiej pracy człowieka na roli, też pracy piekarza, też pani, która sprzedaje na ten chleb. Przynosimy właśnie trud naszych rąk, by Pan Bóg to wszystko pobłogosławił i przemienił. Tak samo wino ciężkiej pracy rolnika, winiarza, tego, który znowu sprzedaje, moi drodzy, aby Pan Bóg to wszystko przemienił i zamienił w siebie jako pokarm na życie wieczne. Dlatego kapłan, kiedy to już wszystko przyjmie na ołtarz, zobaczcie, że wynosi to lekko u góry i składa piękną modlitwę, na którą jak jest msza recytowana, kiedy nie śpiewamy podczas, my odpowiadamy wszyscy: błogosławiony jesteś Boże teraz i na wieki. I po chlebie, i po winie.
Ta modlitwa, moi drodzy, jest przepiękna i ona brzmi tak. Kiedy składamy wino, wypowiadamy takie słowa. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Wszyscy odpowiadamy: błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Potem bierze wino i mówi: Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, który jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Odpowiadamy: błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Zwróćcie uwagę, że w naszym spotkaniu z Bogiem uczestniczy świat przyrody, bo to właśnie chleb i wino, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich, są składane Bogu na ofiarę i staną się ciałem i krwią Jezusa Chrystusa. Chleb składany na ofiarę podczas mszy świętej trochę się różni od tego chleba, które jemy na śniadanie czy kolację. To biały, okrągły kawałek opłatka wypiekanego z wody i mąki pszennej bez zakwasu. Nazywa się go hostią. Są także mniejsze hostie, nazywane komunikantami, które służą do udzielania Komunii Świętej wszystkim wiernym zgromadzonym w Kościele. Komunikanty umieszcza się w puszce, a puszka to takie specjalne naczynie, które przykrywa się i chowa się w tabernakulum. Służy do przechowywania konsekrowanej hostii, czyli ciała Pana Jezusa. I z tabernakulum wyciąga się je z powrotem, aby udzielić Komunii Świętej podczas mszy. Kiedy ołtarz jest przygotowany do złożenia ofiary, są na nim chleb i wino. Ksiądz bierze do ręki chleb, hostię, ułożoną na specjalnym złotym talerzyku, nazywanym pateną, i w ciszy odmawia modlitwę, tak jak zrobił to Pan Jezus na ostatniej wieczerzy. Później przygotowywuje wino i zanim podniesie kielich, aby odmówić modlitwę, najpierw łączy wino z wodą. Jest to piękny symbol. A co oznacza? Uważajcie.
Kropla wody, bo tyle wlewa się jej do kielicha, symbolizuje nas, a wino symbolizuje Jezusa. Wpuszczona do wody rozpływa się i już jej nie ma, jest wino. Wino nic nie traci ze swego smaku od jednej kropli wody, ale jedna kropla wody zyskuje wszystko od wina. To tak jak Pan Bóg, który zstąpił na ziemię, przyjął ludzkie ciało i nic nie stracił ze swojej boskości. Tak my mamy stać się jak Pan Bóg, dobrzy i święci, tak jak kropla, która zyskała wszystko od wina. Wszystkie dary ksiądz ustawia na korporale. To taka biała serwetka, a kielich z winem po modlitwie dziękczynnej przykrywa palką. I czasami ludzie zastanawiają się, dlaczego patena, kielich, puszka czy inne naczynia liturgiczne są wykonane z tak drogocennych kruszców, czasami nawet ze złota. Jak myślicie, dlaczego tak jest?
Kiedy do mojego domu, jak byłem w waszym wieku, przychodzili goście, to pamiętam, że mama zawsze wystawiała najpiękniejszą zastawę. Piękne talerze, piękne półmiski, filiżanki, piękne łyżeczki, aby jak najlepiej ugościć, moi drodzy, tych, którzy przyjdą właśnie do nas do domu. Nie inaczej dzieje się, kiedy właśnie chcemy przyozdobić też ołtarz Pana Jezusa, chcemy właśnie jakoś go bardziej ugościć, dlatego też naczynia liturgiczne są właśnie takie piękne. I zobaczcie, kiedy składamy chleb i wino na tym ołtarzu, ofiarujemy Panu Bogu, to żeby dopełnić jakby ofiary, że to faktycznie jest taka nasza ofiara, że łączymy się z Chrystusem, możemy też złożyć Mu nasze, moi drodzy, sprawy na ołtarzu, nasze kłopoty, to, co nas martwi, to, co przeżywamy, co przeżywamy coś ciężkiego, na przykład coś nas boli, może ząb, może głowa, a może ktoś w domu choruje, zanoszę go właśnie Panu Bogu na ołtarz, by On to przemienił, ten ból właśnie w radość i radości. Moi drodzy, kiedy mam, przeżywam jakąś radość, a jestem na mszy świętej, mogę ją dać Panu Bogu, że Pan Bóg ją przemienił, nie odmienił, ale przemienił na coś jeszcze większego, jeszcze lepszego, bym tą radością potrafił się dzielić. I wtedy jakby dopełniamy to, to nasze bycie na Eucharystii właśnie taką, takim wewnętrznym aktem ofiarowania się Panu Jezusowi. I myślę, że Pan Bóg się z tego bardzo, bardzo cieszy. Zobaczcie, ile rzeczy może się dziać na mszy świętej, których nawet nie zauważamy. Dlatego tym bardziej, kiedy będziemy przychodzić na mszę świętą, zauważmy, yy, co możemy jeszcze Panu Bogu więcej ofiarować, co możemy Mu dać właśnie z siebie, aby On to przemienił. Jest jeszcze jakiś dar, który jest składany dla dobra Kościoła w różnych jego intencjach, w różnych celach. Jaki to jest?
Podczas przygotowania darów zbiera się ofiarę. Jest to bardzo stary zwyczaj. Już pierwsi chrześcijanie na Eucharystię przynosili oprócz chleba i wina również masło, mleko, jajka, miód, które miały służyć potrzebom danej wspólnoty. Chleb i wino służył do sprawowania Eucharystii, resztę produktów rozdzielano między potrzebujących. Dzisiaj pieniądze, które przynosimy, służą na utrzymanie parafii, na zapłacenie rachunków, wykonanie jakichś remontów oraz pomocy ludziom, którym parafia pomaga. Za chwilę nastąpi najważniejsza część mszy świętej. Pan Jezus będzie prawdziwie obecny w swoim ciele i w swojej krwi, ale o tym opowiemy sobie już w piątek. Bardzo Wam dziękujemy za Wasze odpowiedzi.
Napłynęło bardzo dużo i z tego się bardzo cieszymy. Ostatnio ja losowałem odpowiedzi, więc dzisiaj poprosimy o to księdza Mateusza.
Więc do dzieła.
Hmm? Zaciema, zacieram rączki. Maszyna losująca uruchomiła się, więc zobaczymy, co będzie. Pierwsza odpowiedź.
Madzia B z klasy trzeciej B ze szkoły czterdziestej drugiej.
Super, Madzia, zapraszamy Cię w niedzielę po mszach świętych.
Teraz bardziej z dołu.
Tak jest. Bo jeszcze wiesz. A jakie piękne serce.
Wielkie serce.
Ktoś włożył wiele, wiele serca w to.
Odpowiedzi się zgadzają. Dawid M. z klasy drugiej A, też ze szkoły czterdziestej drugiej.
Pięknie, Dawid. Wspaniałe serce. I jeszcze jedna. Mocno pomieszaj, mocno pomieszaj. Trzecia odpowiedź.
Janek H. z klasy trzeciej B ze szkoły czterdziestej drugiej.
Super, Jasiu. Czekamy na Ciebie w niedzielę po mszach świętych. Bardzo się cieszymy, moi drodzy, z tych wszystkich odpowiedzi. Czekamy też na, na Was, na Wasze rysunki. Już pierwsze napłynęły, więc czekamy na resztę. Ogłoszenie rysunków będzie w piątek.
I dwa pytania na koniec. Pierwsze, w jakiej postawie wyznajemy podczas mszy świętej naszą wiarę? I drugie, jak inaczej nazywamy wyznanie wiary?
Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj. Chcielibyśmy na koniec się wspólnie pomodlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Święta Matko Boga, w milczeniu i pokoju nosiłaś pod sercem i wydałaś na świat tego, który wszystko dźwiga na swoich barkach. Bądź naszą przewodniczką na drodze do Bożego Narodzenia, aby czas, w którym będziemy świętować narodziny Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, napełnił nasze serca radością i nadzieją. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Bardzo Wam dziękujemy i do zobaczenia. Pa!